Ale to go spotkałem na poważnie, znałem go z Krakowa jeszcze, z bardzo starych czasów, kiedy bo Krzysztof przez pewien okres swojego życia mieszkał w Krakowie. Tam go poznałem, a poza tym po raz pierwszy na jego koncercie byłem na drugim festiwalu jazzowym, kiedy przyjechał jeszcze swoim sekstetem do Sopot, w którym grał niezawodny Janek Zylber na perkusji, Milion i poza tym reszta przyjaciół. Proszę Państwa, poza tym był to genialny facet, a poza tym był to normalny facet. A chciałem wszystkim Państwu powiedzieć, że tą wystawę w jakimś sensie chciałbym poświęcić Zosi Komedowej, z której byłem bardzo zaprzyjaźniony. Była to kobieta, która stworzyła Krzysztofa naprawdę, bez żadnej wątpliwości. Tutaj jest na kilku fotografii i spotkałem przed chwilą jej syna i doszliśmy do wniosku, że poza tym, że Krzysztof grał dobrze na fortepianie, to poza tym była piękna kobieta.
Brawo. Marku, a grałeś kiedykolwiek z Krzysztofem?
Nie, bo ja coś źle grałem niestety. Natomiast Tylman wyrzucił mnie z... Miałem kiedyś taki zespół, który nazywał się Six Voice Stompers, gdzie między innymi grał w tym zespole Michał Urbaniak, ale myśmy grali tak źle, że aż nie chciałbym nigdy w życiu tego usłyszeć. Żeśmy zrobili w polskich nagraniach nagranie, które przez wiele lat funkcjonowało tam, ale niestety potem nastąpił stan wojenny i radio na Myśliwieckiej zaległo wojsko i w ramach rozrywki spalili te taśmy. Jestem bardzo szczęśliwy, że nic z tej mojej muzyki nie zostało.
A szkoda, a szkoda. Panie Krzysztofie, mówię do Krzysztofa Sadowskiego, którego Państwo rozpoznali.